Hej, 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 witam, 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 witam was wszystkich, moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony witam was Caldern, jesteśmy w Mass Effectie dwa, e, dokładnie tak, wracamy sobie do mm, D L C, e, misja Overlord. Mm, skończyliśmy przed wejściem do e, zniszczonego statku Gethów, e, na którym to Cerberus oczywiście, e, w którym to Cerberus przeprowadzał różne doświadczenia i pozyskiwał technologie, badał ich. E, no, e, naszym celem będzie również zbadanie tego statku. <clears throat> E,
Attention visitors. This Cerberus facility contains hazardous A I technology. You agree to assume all liability for personal injuries or death that may occur during your visit. Thank you.
Dziękujemy za ostrzeżenie. No, naszym celem, tak jak e, zacząłem mówić, jest e, no, próba powstrzymania właśnie wspomnianego A I, wspomnianej sztucznej inteligencji. Myślałem w poprzednim odcinku, że to jest e, W I, wirtualna inteligencja, ale jakby spojrzeć na fabułę tego dodatku, to jednak to jest sztuczna inteligencja.
We just got word Atlas Station wants a dozen more Geth for the experiment. I hope this means a breakthrough is close.
Gety są nieaktywne, znaczy gety, które były w tym statku, w tym rozbitym wraku, są e, nieaktywne, ale z tego co pamiętam, e, A I troszkę nam napsuje krwi i aktywuje te gety, będzie nimi jeszcze, będzie je kontrolować.
Hanging around all these dormant machines is creepy. It's like death staring at us from the shadows. I'd rather work at Vulcan Station.
Jeden gnój, zdychaj, ściero. Kamery mogę psuć, nie wiem po co mogę je psuć, nic nam to nie daje, ale psuję je um, dla zasady, można by powiedzieć.
Lanigan just ran a simulation. If these Geth ever wake up, there's a ninety-eight percent chance we'll be dead within two minutes.
I'm starting to hate Lanigan.
No dobra, nie ma to jak zejść coraz niżej, schodzić coraz niżej. Szansa na śmierć wtedy diametralnie wzrasta. I w którą stronę teraz? Radar pokazuje w prawo, więc oczywiście nie posłuchamy się i przeszukamy sobie lewą stronę. Tylko troszkę kredycików, nic poza tym. Na to wygląda.
Halloween was yesterday. Lanigan ran around wearing spare Geth parts. Spooked the shit out of everyone. Now I definitely hate him.
Co my tam mamy? Sprzęt laboratoryjny, więc przydałoby się tam dostać. Damy radę jakoś przeskoczyć, damy. W którą stronę? Za siebie powinniśmy się udać. Czyli bardzo dobrze, że najpierw przybyliśmy w to miejsce. Jak widzicie, ja również dokonałem zmiany w wyborze postaci. Wziąłem jednak Mirandę, jednak wolę mieć ten drużynowy bonus do H P-ków. Nie jestem pewien, ale chyba również do obrażeń.
Everything's off wire. Archer declared a lockdown, but our station's already infected. What does the V I want? It keeps screaming at us. Nobody understands.
Jak zdobędziemy lepszą technologię, lepsze części, wyższy poziom, to wtedy będę mógł z niej już zrezygnować. Ale na razie jej siła nam się przydaje. Powolutku. To mi wygląda... Znaczy, to byłoby dobre miejsce na zasadzkę.
The V I's closing some passages and leaving others open. It's, it's like it's hurting us. At least the Geth are still dormant.
Wroga W I. Tu jedni mówią W I, inni mówią A I. No właśnie, sami nie wiedzą w sumie, co to jest. A raczej nie wiedzieli, jeśli, gdy jeszcze żyli. Tam chyba się nie da rady dostać. No cóż, jest klimat na pewno, tego nie można odmówić. Są drzwi.
To all Cerberus personnel, in an effort to reduce workplace stress, music has been approved for station-wide broadcast.
Super, dzięki za radio. Tam jest coś na końcu, już wiem, co mi się tak świeciło. Aha, kojarzę to miejsce.
Scanning area. Analysis. The objective is located on the far side of this impasse.
Hammerhead mi pomaga z zewnątrz. No i żeby przejść tam, bo musimy tam się dostać, musimy ułożyć sobie ścieżkę z tych kładek. Muszę sobie tylko przypomnieć, jak się z nich korzystało. Jest tak. No dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, jest jedna ścieżka. No, tu przyszedłem po troszkę kredytów. E, zawsze się przydadzą. Wiele razy to powtarzałem i powtórzę jeszcze raz. W Mass Effectie dwa dysponujemy dosyć ograniczoną ilością gotówki. Dlatego e, nie starcza jej na ogół na wykupienie wszystkich umiejętności, znaczy wszystkich mm, bajerów i części, tak więc trzeba zbierać wszystko. Okej, chyba w ten sposób uda nam się przejść. Albo i nie.
O, teraz uda się. Jak na razie cisza, co nie? Gra buduje sam klimat miejscówką, w jakiej się rozgrywa teraz akcja. O, troszkę kredytów możemy sobie zdobyć, nie odmówię. No i jest główny komputerek z kamerą, która nie musi nas obserwować.
Override of Atlas Station lockdown accepted.
Mhm.
And there's the catch. I knew this was too easy. Come on, let's move.
No właśnie, uzyskaliśmy dostęp, drugi dostęp. E, odblokowaliśmy drugie, drugi klucz, że tak powiem, drugi zamek, umożliwiający nam dostanie się do głównego ośrodka, gdzie przebywa to W I A I, czy jak je tam nazwać. Będziemy walczyli z getami, co nie? Więc spróbujemy amunicji dysrupcyjnej.
Hostile Geth activity detected. Armed response is authorized. Cerberus reminds all personnel that this emergency is now classified information.
Będę musiał ją ulepszyć.
Disclosure to outside parties is a violation of your confidentiality agreement. Warning. Geth nodes seven through fourteen are now active. Emergency action required.
They've seen it.
Dobra, nieźle działa. Wow, wow, wow.
Here we go.
Attention! This is a Geth stasis alert. Neural activity detected in nodes one and three.
Nie ma to jak odpowiednia amunicja na odpowiednie okoliczności i okazje.
They've seen us.
Declared. This ship is now quarantined.
Oj, tędy, tędy chyba nie przejdziemy. Tu jest zawalone. Tu również, może jednak tamtędy trzeba było. Nie, chyba raczej na pewno tędy. O właśnie, tylko coś się przyblokowałem przez chwilkę.
Hostiles up ahead!
Kończy się amunicja.
Warning. Geth neural activity increasing. Please isolate machines immediately.
Ale muzyka buduje klimat, co? Już strzelają.
This should punch through their armor.
We've got cloaked targets.
Oflankujemy ich.
Dobra, jest wyjście. Sprawdźmy sobie jeszcze. Nie ma nic, spadamy.
Warning. Geth nodes twenty through thirty-five are now active. Emergency action required.
Na końcu jeszcze wielki był. O, właśnie, jest.
Yeah, lock shield.
Ała. Ała, ała, zabolało.
Look out!
Koniec amunicji do karabinu.
Fire in the hole! Clocked hostiles. Look sharp!
Uwielbiam shotguna. Dobra, gdzie jest ten duży brzydal? Czy już go rozwaliliśmy? Nie, chyba już po nim. Uff, bezpiecznie doszliśmy na... Wyszliśmy na zewnątrz, wracamy do młota w takim wypadku. Kolejna mini... Kolejny mini questik w tym zadaniu wykonany. Troszkę punktów doświadczenia, kredytów, platyny.
Commander, that was a daring piece of work. Prometheus Station was a success. You still need to go to Vulcan Station and override the lockdown from there. Good luck.
No dobra, wróciliśmy do głównej lokacji.
Geographic conditions indicate an aesthetically pleasing view nearby.
Przypomnę tylko jeszcze, że...
Organic life forms may wish to take note.
Przypomnę jeszcze tylko, że mm, mamy tutaj zadanko, znaczy nie zadanko, e, poboczną,
Threat detection. Enemy units nearby.
jak to ładnie się nazywa, jak to ładnie nazwać, poboczną aktywność, o, do wykonania, którą jest zebranie paczek z danymi Cerberusa. To jest całkowicie alternatywne do wykonania,
Another Cerberus data packet has been recovered. Four more remain.
ale za pierwszym razem jak się uzbiera wszystkie te paczki, dostaje się osiągnięcie.
Scans indicate V I infection is present in nearby turrets.
W dosyć bezpieczny sposób będziemy niszczyli te wieżyczki, czyli ze sporej odległości.
Another Cerberus data packet has been recovered. Three more remain.
Czyli zostały jeszcze trzy.
Threat detection. Enemy units nearby.
Mamy mechy, więc tu uważamy. Mechy mają tarcze i pancerze, więc... Ale gdy zostaną zdjęte, to... To są do dupy już na szczęście.
Another Cerberus data packet has been recovered. Two more remain.
Dobra, tędy tam na górę się nie dostaniemy, więc wracamy.
O! Dobra.
Another Cerberus data packet has been recovered. One more remains.
Okej, czyli jeszcze jedna paczka została. Ją sobie znajdziemy, może jak już będziemy wracali z kolejnej bazy. Weźmiemy sobie taką samą drużynkę, czyli Garusa. Chociaż nie, wiecie co? Wezmę sobie Mirandę, czyli standard i Grunta tym razem. Grunt ma troszkę do dodania. Coś możemy mu ulepszyć, dodamy mu umocnienie. Jego specjalną zdolność. Okej, sądzę, że ze sprzętem jest ok.
Commander, this is Archer. I advise extreme caution. Vulcan Station is our geothermal plant. They stopped reporting it shortly after the experiment.
Scanning area. Analysis. V I infection is present within plant machinery. Advise caution.
Okej, czyli co? Uważamy po prostu, gdzie lecimy, nie wlatujemy do płynącej magmy, lawy, czy jak to nazwać.
Scanning area. Analysis. Venting stations provide adequate velocity to enhance vehicle lift.
Oho, wieżyczka.
W którą stronę najpierw? W lewo oczywiście. Mamy zapasy. Troszkę irydu. O, po prawdzie nie musimy już ich zdobywać, mamy od cholery zapasów i surowców.
Scanning area. Analysis. Debris field provides adequate support for vehicle.
Bardzo mi się podoba ten motyw, że... E, no fakt, młot może, Hammerhead, młot może się nie podobać e, sporej ilości ludzi, ale mi się podoba cholernie ten jego głos, to analizowanie danych, skanowanie, to, że bierze jakiś dosyć czynny udział, muszę powiedzieć, w wydarzeniach, że czuć, że nam pomaga. To jest coś, coś niesamowitego i fajnego, co mi się naprawdę podoba.
Thruster velocity is inadequate to clear the wall ahead.
Aha, czyli musimy uruchomić teraz to urządzonko, które nas podrzuci. Czyli musimy wyjść z pojazdu.
Warning. Automated controls are offline. Core systems have been compromised.
Tu prawdopodobnie z mechami będziemy się bili, więc również zastosuję amunicję dysrupcyjną.
Warning.
Engineer's log. We've registered a huge spike in energy consumption. My technicians traced it to the experiment underway at Atlas Station. We're trying to trace it now.
Warning. Pressure levels in valve A three have exceeded maximum threshold. Manual control is required.
Okej, jesteśmy w dobrym miejscu. No tak, hakowanie.
Venting outflow successful.
Gnój. Dobra, ale teraz będziemy w stanie dostać się na górę. Mam nadzieję, że nikt nam nie będzie przeszkadzał w drodze powrotnej do naszego pojazdu. Dokładnie. I w tym miejscu, moi mili, sądzę, że się z wami rozstamy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku lecimy do na-, dalej, oczywiście, do następnej bazy. Odblokujemy sobie ostatni już, e, zamek, e, do tej głównej, do tego głównego ośrodka, w którym będziemy mogli się skonf-, skonfrontować z, z, z tym W I, bądź też A I, jak kto woli. E, tak więc komentujcie, e, wypowiadajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Hej!